Witam wszystkich bardzo serdecznie, Księga Rodzaju Ludzkiego. Tom trzeci, rozdział 7, pierwsze proroctwo dla ludzi, od 21 do 23. Film będzie techniczny, ale dobra, wracamy. Zło będzie wszędzie, demony zaś ludziom złoczyniącym usprawiedliwienie dawać będą w potrzebach swoich, jako że czynią wszystko w zgodzie i prawie Boga Wszechmogącego. A każde zło będzie miało od nich mnóstwo usprawiedliwień, bo wielce są inteligentne. Wymienić ich tygodnia by zabrakło. Tak, wystarczy. Słuchajcie, techniczny. Słuchałem troszeczkę, moi drodzy, także od razu mówię, filmik jest dla moich widzów. Fajne komentarze dajecie, kurczę, mówię. Nawet się pojawiają hasła o spotkaniu. Powiem tak, z mojej strony, no byłoby to świetne. Byłoby to <laughs> świetne, tak pomyślałem sobie, spotkać się ze swoimi widzami, a jest nas tu ogromne grono, co nie? Wcale <laughs> oczywiście przesadzam, ale mówię tak, że tak mówię, tak czytam, mówię, kurde, nieźle, nieźle. No gdyby do tego doszło, przede wszystkim ja bym zyskał, powiem szczerze, z góry wam mówię, ja bym zyskał na tym, na spotkaniu tête-à-tête, czyli widzimy się, zobaczymy wasze twarze, usłyszał dźwięk głosu. To są rzeczy istotne, ale dobra, teraz powiem tak, czy jest to technicznie możliwe? Oczywiście, że tak. Ja wam nagram, wiecie co, nagram wam filmik z samej mojej posesji. Z samej mojej posesji zobaczycie, gdzie tutaj to moje studio i tak dalej. I będę to omawiał za telefonu. Przydałby mi się to człowiek, który by to po prostu kręcił, ja bym był narratorem. <laughs> I zobaczycie, jak to wygląda, to moje studio, to moje właśnie tutaj bidne studio, <laughs> oczywiście żart. I tak, żeby nie przedłużać, oczywiście, że tak, jeżeli byśmy raz do roku mogli się spotkać, chcielibyście przyjechać dookoła mnie, tu jest cała masa hoteli, hotelików, którzy mają tam kilka, kilkanaście łóżek, ale to jest nic. Tu jest dookoła mnie cała masa agroturystyki. Normalnie nie wiem, czy to 20 czy 30 zł za nocleg. I fajny, bo tam wiesz, możesz sobie z kolacją, możesz ze śniadaniem i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chodzi o to, jak ktoś chce. I teraz tak, gdyby ktoś, ja z góry mówię, ja w nic nie wchodzę. Jeżeli ktoś, ja tylko mogę odebrać informacje. Jeżeli moi widzowie zechcielibyście się kiedyś tam umówić, przyjechać, spotkać, dajecie mi tylko czas, dajcie mi przynajmniej 2 tygodnie albo i więcej.
Obojętnie, najlepiej jakby to była sobota, wiadomo. To by sobota byłaby najlepsza. Przyjeżdżacie, ja ze swojej strony wszystko, daję wszystko, no. Mam tutaj zestaw naczyń, nie, tego nie będę wam pokazywał. Mam talerzyków to mam ze 100, widelców, czyli całą stołowiznę mam tutaj, wszystko mam. Grylek to chyba miałem kominek sobie zbudować, ale nie na razie jeszcze, tak wiecie, ale gryli mam ze 3 i altana, którą wam tu nagram, to jest na 25 osób pod dachem. 25 osób, spokojnie tu się mieści, nawet więcej. I gdyby doszło do takiej sytuacji, to powtarzam, bo co tam jeszcze? No i umawiamy się, ja dodaję gryla, wszystko, alkohol daję też. Może nie dla wszystkich, <laughs> ale postawiam. Ja nie mam nic przeciwko imprezie, na której jest polska wódeczka. Tak jak pani Barbara, słynna aktorka, powiedziała. Kwestia nie jest w upiciu się czy napiciu, tylko kwestia w kulturze picia. Polacy rzeczywiście w większości nie znają kultury spożywania alkoholu. Bo alkohol nie jest niczym złym, jak to nam przedstawia słynny kler. Także gdyby to doszło do skutku, jakieś tam hasło, może jeszcze, kurczę, może jeszcze w tym roku jakby dał radę. Jeżeli, powtarzam, słuchajcie, ja wbrew innym mówię, ludzie dzisiaj nie chcą, no, jakaś impreza, trzeba się narobić, przygotować. Jeżeli ktoś chciałby przyjechać i możemy nawet zrobić jakiś panel dyskusyjny. Ktoś, dzisiaj telefon stawiamy, rozmawiamy, albo ktoś tam nagrywa tego na jakiś temat ciekawy. Każdy niech się wypowie, każdy swoje zdanie moglibyśmy nagrać w czasie naszego spotkania lub przed, żeby wiecie, a później wyłączamy telefony i możemy <laughs> i się po prostu bawimy, o tak bym to ujął. Także jest to taka techniczna sprawa, no to mówię, no jestem na to otwarty, ale ja organizować tego nie będę, że dzwonię, po prostu nie mam na to czasu, siły. Po prostu jak ktoś chce się zorganizować i tylko powiedzieć, przyjeżdża 10 osób, przyjeżdża 5 osób, bo mówię, to dlaczego tu się nie wybrać w dwoje, jeżeli ja się interesuję wziąć z sobą małżonka, małżonkę, będziesz kierowcą, albo razem pochodzić. No, tereny atrakcyjne tu są. Jeżeli lubicie przyrodę, to ja wam mogę pokazać, ja trochę biegam, ale to moim bieganiem. <laughs> To by było na tyle, taki techniczny, także ja jestem za tym otwarty. Także mówię, to wszystko kwestia techniczna dogadania tematu. A film, mówię, film będzie nagrany za tydzień. Za tydzień prawdopodobnie nagram go w sobotę. Dopiero i puszczę Wam same moje studio. Może nawet to tak zrobię, że od samej bramy, jak się zatrzymam, zacznę od bramy nagrywać, to po kolei przejdę i pokażę Wam tutaj. Dobra, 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 trzymajcie się na razie, bo za dużo.